Prosto z odcinka Pucharu Berg Trophy witamy w kamerze Akuny prawdziwą piekielną bestię yy, i jej kierowcę, który okiełznał jej niesamowitą moc, prawdziwego mistrza kierownicy, szybkiego jak błyskawica Przemka Paszka. Witam cię, Przemku.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Chciałem dzisiaj, Przemku, z tobą porozmawiać odnośnie twojej kariery. Powiedz mi, skąd wzięła się pasja do sportów motorowych?
A wszystko zaczęło się, kiedy miałem dwanaście lat, przeczytałem pierwszy raz wywiad z Krzysztofem Hołowczycem. No i stwierdziłem, że to jest fajna rzecz i, i od wtedy już, już zacząłem się tym sportem pasjonować, ogólnie sportami motorowymi.
To już kilka lat startów pod banderą Akuny. Powiedz mi, Przemku, jak tak naprawdę zaczęła się ta współpraca?
Po zdobyciu Mistrzostwa Kierowców Amatorów w dwa tysiące czwartym roku postanowiliśmy zrobić krok dalej, idąc po kolejnych szczeblach sportu samochodowego. Nie udałoby się to bez, bez dodatkowego wsparcia sponsorów. Właśnie w tym momencie też chciałem podziękować firmie Akuna za, za bardzo taką lojalną współpracę przez tyle lat i, i mamy nadzieję, że wywiązywaliśmy się z waszych oczekiwań. Dzięki, dzięki temu moglibyśmy, mogliśmy się dalej rozwijać i, i szlifować swoje umiejętności prowadzenia samochodu. Przy okazji wspierając, promując też markę Akuna.
Te kilka lat to tak naprawdę okazja do tego, żeby, myślę, spełnić marzenia, myślę, zająć pierwsze miejsca. Powiedz, jakie sukcesy zanotowałeś w, poprzez współpracę z naszą firmą?
To znaczy powiem może w ten sposób, bo na przestrzeni lat przechodziliśmy przez różne, różne jakby mutacje sportu samochodowego. Były to rajdy, w tym momencie są to wyścigi górskie. Jeśli chodzi o rajdy, w dwa tysiące szóstym i siódmym roku udało nam się zdobyć tytuł Mistrzów Polski Pucharu P Z M O T w klasie N jeden i A pięć, także to był taki dla nas największy sukces. Następnie stwierdziliśmy, że fajnie by było spróbować czegoś innego, ale nadal związanego z motoryzacją. Wybór padł na wyścigi górskie w Czechach. Ten sezon dwa tysiące jedenasty to jest drugi sezon, w którym startujemy.
W barwach Akuny. W zeszłym roku udało nam się zdobyć zespołowo trzecie miejsce w klasie E tysiąc sto pięćdziesiąt samochodem Fiatem Cinquecento. Ten rok to taki też przełom, bo przesiedliśmy się na Hondę Civic, no i myślę, że dzielnie walczymy w klasie S tysiąc sześćset.
No właśnie, rozmawiamy o tym nowym samochodzie. Czy mógłbyś troszeczkę więcej on, nam o tym, o nim opowiedzieć? A propos, a propos mocy, a propos osiągów, jak to, jak to, jak to wygląda i czym różni się on od tych poprzednich?
Jak najbardziej. E, auto powstało na, na bazie Hondy Civic E K cztery. E, fabryczna moc tego samochodu e, wynosiła sto sześćdziesiąt koni. W tym momencie poddaliśmy auto delikatnym modyfikacjom i w granicach stu osiemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu koni, e, powinno pod maską siedzieć. E, różnica jest ta, ta różnica jest odczuwalna, także auto bardzo szybko jedzie, bardzo szybko przyspiesza. Do tego dochodzi jeszcze ograniczenie masy, ponieważ pozbyli, pozbyliśmy się takich wszystkich, wszystkich zbędnych elementów, które nie są potrzebne w eksploatacji wyczynowej. E, do środka zawędrowały lekkie fotele, mm, jest klatka bezpieczeństwa, tak żebyśmy bezpiecznie mogli podróżować tym autem po odcinkach. E, no i oczywiście zmodyfikowane zawieszenie, bo to jest, to jest rzecz też najważniejsza. Także auto się prowadzi perfekcyjnie, bo jedzie bardzo szybko. No, a ja myślę, że też frajda jest dla mnie też niesamowita z jazdy ty-, tym samochodem, także to bez wątpienia.
Dobrze, chciałem zapytać jeszcze na koniec naszej rozmowy dzisiaj. Jakie są przed tobą plany na przyszłość? Plany w sportach motorowych? Czy coś planujesz, czy planujesz starty w Mistrzostwach Świata, W R C? Jak to, jak to, jak, jak, jakie są plany twoje na przyszłość, powiedz?
Znaczy może tak, może Mistrzostwa Świata W R C są jakby w sferze marzeń nieosiąga-, nieosiągalnych, bym powiedział. E, pr-, p-, głównie z przyczyn wiekowych, bo pomimo, że mam, jestem rocznik osiemdziesiąty czwarty, czyli no już dwadzieścia siedem lat, więc, więc chłopcy, którzy zaczynają w Mistrzostwach Świata, s-, już praktycznie nie mając jeszcze prawa, prawa jazdy, już, już trenują po zamarzniętych jeziorach, e, w Finlandii, więc, e, traktujemy to typowo jako, jako spełnienie marzeń, spełnienie swoich pasji. No i bardzo chcielibyśmy nadal zostać w cyklu Berg Trophy, ponieważ cykl zawodów w Czechach i Słowacji bardzo nam się spodobał. E, przyjazna atmosfera, no, jednym słowem rewelacja. Także, także bardzo chcielibyśmy tam w przyszłym roku wrócić. Mam nadzieję, że uda się te plany zrealizować.
Dziękuję serdecznie za wypowiedź, Przemku. No, z swojej strony pragnę życzyć ci naprawdę szybkich odcinków, krótkich zakrętów i długich prostych, także i gumowych drzew.
Zgadza się i gumowych drzew przy okazji, bo też tak, tak.
Także powodzenia, dziękuję ci bardzo za...
Adrian, bardzo Ci dziękuję za, e, za rozmowę. No i do zobaczenia na odcinkach specjalnych. Zapraszamy.
A wy, kochani, kibicujcie razem z nami w sportach motorowych w Pucharze Berg Trophy. Dziękujemy bardzo.